Mieszkańcy wsi Niedźwiedź i Kozły widzieli potrzebę zorganizowania walki z pożarami i w dniu trzeciego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku na wspólnym zebraniu tych wiosek powołano Ochotniczą Straż Pożarną. Założycielami tej jednostki byli pan Mylewski, kierownik szkoły w Niedźwiedziu, Jan Szyszka, Błoch Józef, Błoch Franciszek, Bzyl Władysław, Greinert Wiktor, Guzenda Stanisław, Guzenda Sylwester, Fluder Wiktor, Kocięba Ludwik, Krawczyk Jan, Krawczyk Wojciech, Paprzycki Stefan i Paluch Józef. Z tych uczestników zebrania został wybrany pierwszy zarząd w składzie: prezes pan Mylewski, komendant Szyszka Jan, zastępca komendanta Błoch Józef, sekretarz Krawczyk Wojciech, skarbnik Bzyl Władysław. Z okresu przedwojennego nie zachowała się dokumentacja, gdyż w czasie wojny zginęła. Odtworzyliśmy ją na podstawie rozmów, opowiadań i zeznań spisanych od druhów, którzy byli założycielami. Druha Wojciecha Krawczyka, Józefa Błocha i Stefana Paprzyckiego. Początki były trudne, bo nie posiadaliśmy sprzętu, jednak ćwiczenia odbywały się systematycznie z musztry i walki z ogniem. Po rocznym okresie ćwiczeń bez pompy i sprzętu druhowie nasi w porozumieniu z działaczami ze Szklarki Myśniewskiej, którzy posiadali pompę i węże, dojeżdżali na ćwiczenia do Szklarki Myśniewskiej.
Święty Florian, patronujący wszystkim druhom, ochotnikom, prowadzi ich. I tak jak osiemdziesiąt pięć lat temu prowadził członków założycieli do tego, aby zabezpieczyć, aby w trosce o mieszkańców, o życie, o mienie założyć Ochotniczą Straż Pożarną, tak i w chwili obecnej, kiedy może już czasy się zmieniły, wyposażenie się zmieniło, otoczenie nasze całe się zmieniło, to i również ochotnicy strażacy dbają o to, aby w przypadku zagrożenia, w przypadku niebezpieczeństwa na dźwięk syreny biec, lecieć, jechać i ratować. Szanowne druhny, druhowie, szanowni państwo, ja w swoim własnym imieniu, w imieniu samorządu miasta i gminy Ostrzeszów, w Dniu Strażaka chciałbym serdecznie druhom strażakom podziękować za ten trud, za poświęcenie, za troskę, jaką wkładali w minionym roku we wszystko to, co nas otacza, we wszystkie uroczystości, jak i również we wszystkie akcje, które miały miejsce na terenie miasta i gminy Ostrzeszów.
Chcieliśmy przede wszystkim złożyć gorące życzenia strażakom, którzy są jubilatami dzisiejszymi, wszystkim druhom strażakom z miasta i gminy, aby ich patron przynosił im nie tylko opiekę, ale również ich dobrze prowadził w tej działalności, która służy dobru publicznemu.
W imieniu samorządu powiatu gratuluję pięknego jubileuszu. Tu razem z panem Mieciem dziękujemy za waszą służbę. Dziękujemy za to, że przynosicie tu społeczeństwu nadzieję. W takich trudnych momentach, kiedy ludzie potrzebują was, jesteście pierwsi. Za to dziękujemy. Życzymy zdrowia, życzymy wytrwałości i pięknych kolejnych dni. Wszystkiego dobrego.